Level siedemnasty. Ogólnie nie jesteś przegrywem. Wychodzisz czasami z ziomkami na piłkę, czasami jakimś żartem na lekcji, masz dużo przyjaciół i tak dalej. Lubisz także grać w Ligę Legend i pykać z ziomkami normale. Masz aktualnie dwa marzenia, wbić golda w lidze oraz zasrać. Na pierwsze masz dziesięć dni do końca sezonu. Na drugie powoli przychodzi czas, kiedy w szkole poznajesz lożkę osiem na dziesięć. Na początku wymienialiście się zwykły, tylko zwykłym cześć na korytarzu. Któregoś dnia postanowiłeś do niej zagadać i w pewnym stopniu jest ona twoim ideałem. Zaczęliście się spotykać w parku, na pizze i tak dalej. Ogólnie spoko w chuj. Tydzień po tym jak się poznaliście, ona zaprasza ciebie do swojego domu. Podniecenie over tysiąc. Wieczorem razem z nią kierujecie się do jej atencji. Przekraczając przez próg autoboner. Zapraszacie do pokoju, rozmawiacie i w końcu pada słowo: Anon, chciałabym cię bliżej poznać. Kutas mało co ci nie rozerwał gaci. Też mnie interesujesz, lożka. Po kilku minutach takich bzdur rozbieracie się i wiadomo, co się dzieje potem. Później kontynuujecie. Po jakimś czasie ubierasz się. Anon, co się stało? Nie podobam ci się? Wychodzisz, wracasz do domu, odpalasz kompa i wbijasz golda, bo to ostatni dzień.